Capri to brat bliźniak Explorera, którego Ford zaprezentował kilka miesięcy wcześniej. Stylistyką nadwozia Capri ze wszystkich sił próbuje być godny imienia, które Ford przywrócił z niebytu po blisko czterdziestu latach. Do coupé, produkowanego jeszcze w latach osiemdziesiątych, między innymi w zakładach Forda w Kolonii, elektryczne Capri nawiązuje nie tylko kolorami nadwozia, ale przede wszystkim detalami, na przykład zaokrągloną szybą za tylnymi drzwiami. Dla odmiany wnętrze Capri to jeden do jednego kopia kabiny Explorera. Tablica rozdzielcza jest skromna, żeby nie powiedzieć ascetyczna. Najwięcej przycisków jest na kierownicy. Na tablicy rozdzielczej znajdują się dwa ekrany, niewielki za kierownicą, na którym są prezentowane parametry jazdy i potężny dotykowy systemu multimedialnego. Ten drugi jest ruchomy, można go ustawić bardziej pionowo. Wówczas pod ekranem odsłania się kolejny schowek skrytka. Co ciekawe, w Capri bagażnik, który liczy pięćset siedemdziesiąt sześć litrów pojemności, jest nieco większy niż w Explorerze. Również po złożeniu oparcia kanapy, co jest dość zaskakujące z uwagi na mocno pochyloną pokrywę bagażnika. Podczas jazdy nowy elektryczny S U V Forda okazuje się bardzo stabilny, prowadzi się go łatwo i precyzyjnie. Dobrze zestrojone mechaniczne zawieszenie, bez amortyzatorów o regulowanej sile tłumienia, zapewnia jednocześnie szybkie reakcje auta na polecenia wydawane kierownicą, jak i dobry komfort tłumienia nierówności. Mimo sporego momentu obrotowego problemów z trakcją nie ma, o co dba napęd na cztery koła realizowany przez dwa silniki elektryczne. Ford Capri już jest oferowany. W porównywalnych wersjach wyposażenia kosztuje o kilka tysięcy złotych więcej niż Explorer. Do wyboru są trzy wielkości akumulatora pięćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt siedem i siedemdziesiąt dziewięć kilowatogodzin oraz trzy wersje mocy sto siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt sześć i trzysta czterdzieści koni mechanicznych.